Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin teraz szybuje, co jest świetne. Rozdaję MacBooka Air z Bybit. MacBooka Air też możesz wygrać. Tydzień temu daliśmy iPhone'a 16 Pro, wcześniej 16. Nasze transakcje wszystkie zyskują. Kupiliśmy ostatnio Bitcoina, Ethereum, Tesla. Zaraz wam to też pokażę. Subskrybuj, lajkuj i włącz dzwonek. Przejdźmy do analizy Bitcoina. Zysk z Bitcoina 11 tysięcy dolarów. Tu widzicie, gdzie kupiłem na dołku. Udało nam się kupić po 74 tysiące. Teraz jesteśmy na 82. Nie przejmuję się cłami z Chinami. 12 600 dolarów. Właśnie dokupiłem Ethereum. 5 kolejnych Ethereum. Pokażę wam odwróconą głowę i ramiona. Kupiłem też więcej Uniswap. Zwiększyłem pozycję w Uniswap. Kupiłem Uniswap za kilka tysięcy. Kupiłem też Ton za kilka tysięcy. Och, transakcja Ton nie poszła. 2,30 dolara. Mam więcej zleceń kupna po 2,30 USD. 2,80 dolara. Sprawdźmy Ton w analizie technicznej. Kupiłem World. Właśnie dokupiłem World. Ciekawe, czemu pokazuje sprzedaż. Och, dziwne. Dokupiłem World i dodałem. To wszystko. Tyle na razie dokupiłem. Sprawdźmy Bitcoin i Ethereum. Właśnie też dokupiłem Ethereum. Super. Technicznie widać, że rynek teraz pompuje. I tworzy się wiele zniżkujących klinów. Solana w górę o 4%. Uni 3%. Bitcoin 3%. Cały rynek w górę o 3%. Doge 2,9%. World 2,7%. Rynek pompuje, co jest super. Widać wiele zniżkujących klinów. Kto był na moich kursach, zna ten wzór. Zniżkujący klin na World. Zniżkujący klin na wielu kryptowalutach. Ethereum. Zniżkujący klin. Kto widzi, co pokazuje? Kto rozumie? Weź udział w kursach, jeśli nie rozumiesz. Zniżkujący klin na Ethereum. Spójrz na to, na ton. Retest wybicia. Ponownie testujemy wybicie. Dokupuję więcej tona. 26 tysięcy. Dodajmy 3K do tona po obecnej cenie. Płacę trochę więcej, by zlecenie się aktywowało. Nie chcę czekać. Płacę dolara więcej, co jest super. Mam Bitcoin, Ethereum, Ton, Uni, World, Doge. Wróćmy do wykresu. Zniżkujący klin na BTC. Długie pozycje na Bitcoinie pompują. Google ma spaść. Wsparcie na 147 i 124. Nvidia spadła, jak przewidziałem. Nasdaq spadł, jak przewidziałem. Do linii wsparcia. Zobaczmy, czy się utrzyma. Myślę, że tak. Kupiłem Nvidię po 95 dolarów. Teraz 107, super, jeśli śledzisz moje zakupy. Tesla kupujemy po 220 dolarów. Tesla może spaść więcej. 193 dolar, 165 dolarów możliwe. Testuję trójkąt symetryczny. Bitcoin.
Klin zniżkujący wrócił na tę trzyletnią linię trendu, tę żółtą linię. Jeśli śledzisz moje filmy, wiesz o tym od 3 lat. Myślę, że czwarta do piątej fala jest w toku. Klin zniżkujący na Bitcoinie, jak pokazywałem na wszystkich wzorcach, buduje presję i w końcu się przebija. Możliwe jeszcze jedno duże cofnięcie, ale wygląda na to, że jest gotowy do wybicia. Zarejestruj się na Bybit, bonus 60K do handlu, $200 za rejestrację, giełda bez KYC, dostępna globalnie. jamescryptoguru.com, kursy i Telegram, rozdaję MacBooka Air. Śledź mnie na X, mam 107,8 tysięcy obserwujących. Sprzedawałem w grudniu, kupowałem ostatnio. W ciągu godziny, za 30 minut AMA możesz dołączyć. Uwaga, rozdanie. Rozdaję nowego MacBooka Air. Jak wygrać? Zarejestruj się na Bybit, KYC, wpłać, śledź Jamesa i kup oficjalny bit, oznacz trzech znajomych poniżej. Mój zespół świetnie radzi sobie z rozdawaniem prezentów. Rozdaliśmy MacBooka, teraz rozdajemy MacBooka Air z zeszłego tygodnia. Tydzień temu daliśmy iPhone'a 16 Pro, a ja mam 16 Pro. Co wolisz? Bezstronną AI rządzącą wszystkim czy obecnych ludzi? 48% chce, by AI rządziła. Ludzie są szaleni, a władza dziwna giełdy listują tyle tokenów, a Bitcoin ma gdzieś taryfy Cybertruck model dalekiego zasięgu za 62 tysiące dolarów w sprzedaży. Dołącz na Telegramie, 779 z Was online dyskutuje, dzielą się informacjami o Japonii. Dołącz. Update. BlackRock kupił 3800 BTC warte 6,4 miliony dolarów. Dołącz do rozmowy, wszystkie linki poniżej. Wejdź na X, by wygrać MacBooka Air. Znowu rozdaliśmy dwa iPhony 16 Pro w ostatnich tygodniach, a teraz mam mokry MacBook Air i nadal będę używać swoich wpływów, by zdobyć giełdy i partnerów, którzy chcą się reklamować, cokolwiek mają do zaoferowania, jak świetne iPhony czy MacBooki. Kocham Was, miłego dnia, wspierajcie, śledźcie mnie w social mediach, retweetujcie, udostępniajcie. Miłego dnia, dzięki wszystkim i gratulacje z zysków na Bitcoinie i altcoinach, które kupujemy w panice. Kocham Was, miłego dnia i do zobaczenia jutro.